Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie w ten świąteczny dzień. Dzisiaj mamy święto państwowe i religijne. Religijne to jest oczywiście wniebowstąpienie Najświętszej Maryi Panny, no i Dzień Święto Wojska Polskiego. No jeszcze ja się wcisnęłam ze swoim świętem. Dzisiaj obchodzę imieniny Marii. Także taki dzisiaj dla mnie potrójny, uroczysty dzień, ale tym razem spędzę go tak w takim gronie, <laughs> że tak powiem, dwuosobowym, ponieważ no, powiedziałam, rodzina wie oczywiście, że jeszcze całkiem nie wydobrzałam, no i lepiej, żeby nikt tu mnie nie odwiedzał. Ci, którzy nie mieli ze mną kontaktu, żeby się nie przeziębili, no bo to no, różnie bywa. Już się czuję zdrowa i tak dalej, ale jednak lepiej licha nie kusić. No a z drugiej strony, no wiadomo jak to jest przy takich typu imprezach. Mimo że najbliższe otoczenie, to jednak trzeba coś przygotować i na to jeszcze, no niestety, nie mam siły. No ale <clears throat> zadeklarował się siostrzeniec, <laughs> ponieważ on tu ze mną kontakt ma. Przychodzi, robi mi zakupy, wynosi śmieci, pomaga jak może, za co jestem oczywiście wdzięczna bardzo. I on oczywiście obiecał, że do mnie zajrzy, także bardzo to miłe. Później jeszcze się do Was odezwę i pokażę to nasze spotkanie. Póki co oczekuję. Do zobaczenia potem. Na razie. W tej chwili jest 17 stopni, odczuwalne 18. Zachmurzenie 61%, no jeszcze nie widać, ale pewnie będzie. Dzisiaj jest lekka właśnie taka zmiana. 20% szansa opadów. Przejaśnienia, zachmurzenie umiarkowane, dobra jakość powietrza. O 14:27 stopni, ale może wtedy popadać deszcz.
Ale jak na razie nie zanosi się. Niebo błękitne. Pozdrawiam Was ciepło, serdeczności w ten świąteczny czas. Ja sobie tutaj pomału przygotowuję serniczek wedlowski. Taki okruszek spróbowałam, przepyszny. W środku tak wygląda. Bardzo dobry. Naprawdę. Jest bardzo wilgotny, ale apetyczny. U mnie same gotowce, ale ta babeczka jest przepyszna, bo nieraz już kupowałam. Z piekarni z Pyrzyc. Bardzo dobra. Później jeszcze pokażę, jak ona w środku wygląda. A póki co taka jest. Przepyszna. A tutaj już przygotowałam. Mam dla siebie herbatkę. Dla siostrzeńca to już on sam sobie wsypie kawę, ile tam lubi. No i będziemy się gościć. Imieninowy stół przygotowany. Jak na razie słodkości do kawy, do herbaty. Siostrzeniec już u mnie jest. Witamy Was serdecznie. I cóż, już próbowałam ten serniczek przepyszny, wedlowski, coś wspaniałego. No i tutaj mamy oczywiście, reszta jest w lodówce, żeby się nie roztopiło. Ciasto to jest morela, sernik na zimno to jest jeden i drugi, a drugi jest z malinami.
I brzoskwinia.
Przepyszny. Bo już próbowałam, dlatego wiem. <laughs> No i babeczka, ta babeczka, tak jak mówiłam, też jest wspaniała. Także cóż, siadamy i delektujemy się. Siostrzeniec przywiózł swoje prace. Zaraz pooglądamy. To są szkice, tak?
Nie wszystkie, no niektóre, niektóre.
Nie wszystkie. A to i o, zobaczcie, jaki cudny obraz. Czym to malowane?
Akwarelami.
Akwarelami.
Kredki akwarelowe.
Kredki akwarelowe, tak? Dobrze mówię?
Mhm.
Zobaczcie, no przecież to jest coś pięknego. Z daleka tak pokażę też. Ja jestem zachwycona jego pracami, naprawdę. I tutaj też w kredkach zwykłych tutaj jest.
Tu w kredkach zwykłych.
Też pięknie. Coś pięknego. Masz zdolności naprawdę.
Pięknie, pięknie, tak wszystko uchwycone, tak jak powinno być. Super. A tutaj szkice, tak?
Mhm.
Szkice. Też wyjątkowe. A tutaj to ma być tak, tak?
Mhm.
Tak. Też szkic. Jaki piesek piękny. Tutaj kaczuszki. W sitowiu. Dwie małe, jakie piękne. No super. A tutaj?
Moment.
O proszę. Przecudnej urody. Te pióra jak ładnie tutaj uchwycone. Latarnia morska. To jeszcze nieskończony mówiłeś, tak?
Tak, tak.
No ale już tutaj blask bije.
Mhm.
Oświetlenie. No pięknie, pięknie. Naprawdę super są te twoje prace. Gratuluję za piękne prace.
Dziękuję.
Naprawdę wiele pracy w to włożyłeś. Chciałabym tak malować i rysować jak ty, no ale no niestety ja nie mam takiego talentu. Ale pięknie, pięknie ci to wyszło.
Dziękuję.
Bardzo ładnie.
Wszystkiego najlepszego w dniu imienin.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję Wam bardzo za to, że mogłam z Wami spędzić ten miły czas. Dziękuję serdecznie za Wasze komentarze, za Wasze lajki, za Waszą obecność przede wszystkim. Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam. Do zobaczenia i usłyszenia.